Okej, nieźle. Czekaj.
Czekaj, mam pytanie, czemu mi konto Battle.net pokazuje, że mam połączenie z Ameryki?
O nie, ten pociąg jedzie ze Skarżyska Kamiennego.
Chyba każdy od nas idzie ze Skarżyska.
Kurwa nie. Wiecie, o co chodzi ze Skarżyskiem?
A co?
Wiesz, o co chodzi ze Skarżyskiem Kamiennym?
Że ci nie pasuje? Nie wiem dlaczego. Nie wiem, o co chodzi.
Pamiętasz hodowlę gejsi?
Co?
Gejs jest kurwa ze Skarżyska Kamiennego.
A? Serio?
Chyba tak. Days, czekaj. Ta!
Kolejny typek.
Urodzony Skarżysko Kamienna, kurwa.
A niech se będzie.
Gejs to pedał. A w ogóle Gejs przez chwilę występował jako Grimmy.
To?
Chwila, to Gejs już nie jest Gejsem, kurwa.
Dlaczego mnie to nie dziwi?
No po tej kurwa ksywie, po tym bifie jebanym, to się nie dziwię. Siema widzowie, ja jestem Demeter, jest ze mną dzisiaj Jadzia i Rekin.
Hej.
Siema.
I dzisiaj w takim odcinku, można powiedzieć poradniku bardziej, pokażemy wam najbardziej OP miejscówkę na sam początek rozgrywki, gdzie macie tak naprawdę zaawansowany BSP, loadout, no i oczywiście specjalistę. Można ją otworzyć bardzo prostym sposobem. Oczywiście zachęcam do lajkowania, subskrybowania i napisania komentarza itp. itd. Koniec ogłoszeń parafialnych, a my widzimy się już w meczu. Dobra, trafiła się nieco przyjemniejsza trasa busa lub samolotu, jak kto woli. Ponieważ wczoraj próbowaliśmy nagrać ten odcinek chyba 4 czy 5 razy i za jedną udaną próbą nie nagrał się obraz z OBS-a, także no, ta próba oczywiście musiała zostać wyjebana do śmieci, ale mam nadzieję, że tym razem się uda.
Mam nadzieję, że...
Oczywiście musimy sobie polecieć na Downtown, dokładnie na wieżowiec. Jest tam pewne ukryte pomieszczenie, które do końca nie jest ukryte, ale być może wielu z was o nim nie wie.
Mam nadzieję, że teraz się nagrywa obraz.
Tak nagrywa się, bo patrzyłem, kurwa, wszystko ustawione.
Po co ta agresja?
Bo mogę. Dobra, musimy sobie lecieć na ten oto tutaj wieżowiec, jak go zapewne dobrze znacie, bo widać go dosłownie, kurwa, z całej mapy. No, trasa busa, trasa samolotu, przepraszam, za dużo Fortnite'a w ostatnim czasie. Trasa samolotu przyjemna, myślę, że uda nam się to wykonać. Otwarcie tego ukrytego pomieszczenia jest banalnie proste. Pierwsze primo, co musimy zrobić... Polecieć sobie, wylećcie na górę, ja polecę na sam dół, ponieważ od dołu zaczynamy. Czy lecą tu jacyś przeciwnicy? No ktoś tu leci, nie wiem, czy konkretnie tutaj, ale no. I musimy sobie przeszukać tutaj te siedzenia, ale zapewne o ile dobrze pamiętam, Ta karta... Ogólnie musimy... Ogólnikowo mam czerwoną kartę do sejfu, ale to zaraz, bo przy tym ten czerwony sejf może... No i jest pierwszy problem. Gdzieś na tych siedzeniach powinna znajdować się karta do dostępu do skrzyni. I dobrze słyszeliście, do skrzyni. Jako że jej tu nie ma, polecimy sobie... Ona gdzieś tutaj właśnie, ona bodajże tutaj się spawnowała, także jeżeli będziecie mieli więcej szczęścia niż my, no to polecam sobie zerknąć w to dokładnie miejsce. Druga karta znajduje się przy którymś z tych drzewek, tylko oczywiście pewnie już została No i oczywiście tak jest.
O kurwa.
Także no niestety tej karty również wam nie pokażę, ale ona znajduje się albo przy tym drzewku, albo przy tamtym drzewku. Jeżeli mamy już te dwie karty, lecimy sobie na piętro numer 3. Tutaj oczywiście, a nie, pardon, tutaj akurat ta karta jest. To są takie zwykłe, podstawowe, szare karty itp. itd. Dobra, następnie lecimy sobie tutaj na górę, dokładnie na tą wieżę. I tutaj mamy na górze stół bilardowy. I po co nam ten stół bilardowy? Ponieważ tutaj nam się pokazuje kod do ukrytego pomieszczenia. Kod generowany jest losowo co mecz. W naszym przypadku jest tutaj 84 51 29. 84 51 29. I... O kurwa.
No ofensywna znajdę na przykład.
O Jezus! Ktoś już jest w tym sejfie. Dobra, musicie tu wklepać ten kod. Jak widzicie, ogólnie z tej skrzynki, jak widzicie, wypada nam specjalista. Z tej skrzynki wypada nam loadout, a z tej skrzynki wypada nam zaawansowane BSP. W naszym przypadku mamy kasę na loadout, więc moim zdaniem oraz oczywiście wypadają nam też pakiety wsparcia. Gdzieś tu Myszard mówił, że też kasa na stole leżała, ale to chyba gościu ją zabrał. Już po prostu mamy tutaj zwykłe BSP również, chyba gościowi ze skrzynki wypadło. Więc ogólnie taka fajna taktyka, mam nadzieję, że w miarę ją wam wytłumaczyłem. Dobra, mniejsza, ale zresztą widzowie, to taki poglądowy poradnik, jedynie traktujcie go bardziej w formie ciekawostki o tym miejscu, jakim jest wieżowiec na Downtown. Pokazałem wam mniej więcej, gdzie są karty, mimo że ich tam nie było. Pokazałem wam, jak otworzyć ten safe, także myślę, że będziecie usatysfakcjonowani, ponieważ jest to bardzo OP, jeżeli chodzi o początkową fazę gry, nie mamy kasy.
Poczekaj, o, kasa strzela. Jak widzicie, tak się prezentuje meta. Oczywiście w mecie jest Maddox oraz co to było? Jak się tam ten PM nazywał?
Karbon. Karbon.
Carbon, właśnie. Ja mam chyba LC10? To jest chyba LC10? No zobacz. Pyk. No i pięknie. No jeszcze mi killa zabrał, nie?
Dzięki za chwilę.
No, ogólnie nie grajcie z tym panem, bo on bardzo często kradnie kille. Lećcie ze mną tu na górę.
Pan prowadzący tego odcinka to też dosyć często.
Tak, ja ci dam dosyć często, kmiocie jeden ty. Wróg w pobliżu, także on się... Spokojnie. Stary, wyczyścili ten safe. Ja przecież mam zaawansowany BSP.
O! I patrz tu, nie?
No.
Tu jest kasa ogólnie, nie?
Wiem, zdążyłem...
Zazwyczaj.
To zdążyłem zauważyć. Nie wiem, gdzie ci ludzie z tymi specjalistami polecieli, prawdopodobnie są gdzieś na dole.
O, i kasa.
Także sobie ich zaraz zabijemy, żeby moi towarzysze tej wojny...
Wróciła kasa, no nie?
Kurwa, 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 kurwa.
No właśnie, tak myślałem, że są tam. Ty wiesz, że ty tu masz...
Potrzebna karta.
A ty wiesz, że ty tu masz...
O!
Ja mam w ogóle czerwoną kartę swoją drogą.
O, ręczna armata.
No, armata szczerze co... Właśnie, tam też jest ta ręczna armata, tylko ja z niej nie korzystam. Czemu? Nie wiem. Jakby po prostu nie wiem, co to robi, ja wolę nie eksperymentować.
Patryk, gdzie wy to przyjechane jesteście?
Znaczy nie wiem, ewentualnie Myszart może sprawdzić, co to robi. Bo ja osobiście nie wiem jakiś... Co za kurwa menda! Schowałem się za tym.
Gdzie ty jesteś?
Tu jestem.
Gdzie ty jesteś?
No tutaj na dole. Weźcie mnie podnieście, proszę.
Ale żeś no.
Ktoś może tu zeskoczyć? O.
Lecę.
Podniesiesz go?
Puść ten spadochron!
Jestem!
Dobra, spoko. Dziękuję ślicznie. Ogólnie to jest po prostu już... To, co gościu zrobił, to jest po prostu szczyt szczytów. On kampił na ty... On kampił dosłownie tam, na tym łuku, nie?
Na tym łuku w filarze chust wie, co to jest tak naprawdę.
Klasyk.
Ale pięknie, ale pięknie.
Klasyk. A to nie jest ten sam przypadkiem?
Wiesz co, nie wiem. Ja mam bladego pojęcia. O, w ogóle taka ciekawostka właśnie, którą ja ci pokazałem na początku odcinka. Tutaj sobie możecie zablokować drzwi, tylko niestety z zewnątrz przeciwnicy są w stanie je otworzyć.
No i później co jakiś czas otwierają same.
Tak, one się same też otwierają.
Kurwa, ale...
Ty, bo utknęliśmy w tym.
Chodź, chodź na tu, bo tu jest gościu. Tu jest gościu!
Poczekaj, już muszę otworzyć. Poradzisz sobie?
Nie, nie poradzę, chodź tu, szybko.
No przecież idę, idę, spokojnie, przecież się nie pali.
Lecę do ciebie.
Wow, ale dostałem. W ogóle swoją drogą chłop się chyba sam powalił.
Tu jest gościu, tu.
Gdzie jest gościu? Tutaj? Wróg w pobliżu, to faktycznie. Pierdolę.
Śmietnik.
Wszedł drugi, wszedł drugi, wszedł drugi, wszedł drugi, wszedł drugi, dobra, leży.
W dupę go zabiłam.
No i oddział wyeliminowany, czy nie?
Chyba, nie, chyba był, wiesz?
Czy ktoś jeszcze jest z oddziału?
Znaczy nie, musi ktoś być z oddziału, bo jak ten leżał... O, właśnie o wilku mowa. Ale mi na panie wybombił, co jest? Teraz oddział poszedł?
I teraz może, dobra.
Chyba. Ej, ogólnie by się dzieci kochane przydało podjechać na prison.
No i jadę nocą przez Mazury. Tylko taki
Jadę nocą przez chyba.
średni Mazury, kurwa.
No na nie wiem, no można porównać klimat śródziemnomorski.
Czekaj! Chwila, bo ty... Długo.
Stary, tylko wiesz co, my zbytnio czasu nie mam, bo prison zaraz... Nie, 2 minuty, dobra, zdążymy.
To jedź to, to jedź to, to jedź to, to jedź to, to jedź to.
Dobra, zdążymy, nie płacz!
I teraz uwaga, panowie. Lecimy.
A ty wiesz, że to wybuchnie!
Nie, nie wybuchnie. Widzisz?
Nie wiem jakim chujem, ale dobra.
Nie wybuchło. Magią.
Siema.
Tomek, spójrz na mnie.
Tia.
Spójrz na mnie. To jest po prostu magia.
Tak samo mogę jest to, czemu jak gram sama, to kurde jestem w stanie wygrać, a jak gram z wami, to mi łatwo mnie zabić.
KD. Mam KD chyba tam 7,80 coś. Nie wiem, ale na pewno 7. A ty jeżdżąc w kółko samochodami nie zdobywasz żadnego KD.
W sensie?
No współczynnik tam trafień, nie? Wiadomo, o co chodzi.
Ale mi chodzi o to, że jak
Współczynnik eliminacji.
Eliminacji.
gram sama, jestem w stanie dojść niemalże na sam koniec rundy.
No tak, bo ci dobiera graczy na twoim poziomie.
No. Zaraz zjem. Za chwilę się robi.
Pozdrawiamy siostrę Jadzi, będzie na odcinku, nie wycinam tego.
O! Ja będziesz na odcinku jak coś.
To ta strefa, kurde, kawałek jest, no to minutę, no to po co tym autem jechać?
Ale ty wiesz, jakiego ładnego drifta właśnie zajebaliśmy? Na jednej oponie?
No to nie wiem, gratuluję.
I ogólnie mi chodzi, że jak ja gram sama, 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 bez was obojga, jestem sama przeciwko drużynom, to łatwiej mi jest wygrać niż z
Tak. No to tak.
Mój, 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 mój.
wami przeżyć.
Ale ty żeś mi go zabrał, kurwa, tamtego!
Czerwona karta, przyjaciele.
No to teraz to już chuj.
Jak chuj. A, dobra.
No nie ma tu żadnego sejfu.
Chodzi.
Już.
Chodź, Konrad. Wychylisz się przez okienko, będziesz ludzi strzelać. Ja będę się bawić w dżemy.
Ja się na to nie piszę.
Ty, wejdź na dach. O kur...
Jak na dach? Co ty szczurem, kurwa, będziesz?
Na dach samochodu w sensie.
A! Okej, dobra.
Wychyl się. A, dobra.
No.
Tak można robić.
No. Myślałam, że ty o tym wiesz, Konrad.
Gdzie oni strzelają? What the fuck, to jest jakaś walka botów. I gdzie oni strzelają? What the quack? Na górze chyba.
O kur... Snajper!
Brawo.
Nie, za nami!
Pokazuje mi wroga w pobliżu, tylko gdzie jest chłop, nie mam bladego pojęcia.
Od tego auta. Lepiej.
A, dobra, już widzę, gdzie jest gościu chyba.
Ale snajper też był.
Chyba. Właśnie słuszne stwierdzenie, chyba.
Snajper też był.
Tak dokładniej to nie wiem, bo on jest teoretycznie gdzieś niżej.
Szymon, snajpera tam masz.
Poczekaj, nie tylko, kurde, snajpera. Jeszcze mam... O, z biodra, nice.
Nie tylko kurwa snajpera, bo jeszcze jest gościu, który nie wiem skąd strzela i właśnie się to... Okej. No ty szczurska mendo!
Masz jeszcze tego, czy nie?
Mam.
To masz?
Jak ja nienawidzę ogólnie takich kamperów. Ja nie wiem, po co na ten wieżowiec znowu wchodziłem, ale no... Serio, nie widziałem, skąd gościu strzela.
I właśnie o tym mówiłam.
A, bo ty masz gołąb jeszcze, dobra, dobra, dobra.
Nieważne kim jesteś, ludzie się nienawidzą.
No mam gułag jeszcze, a co ty myślisz?
I dlatego nienawidzę kurwa tych. W downtownach.
Downtown.
Downtown. Ja za nim też nie przepadam ogólnie, o kur... Mać.
Coś to.
Co gdzieś tu mam chłopów.
Bo tam jest tyle snajperów kurwa, że...
Znaczy tu jest ogólnie tyle chłopów na tych... To jest takie ten, Tilted Towers normalnie, nie?
Ty no.
Że mam podwójnie uważając na to... A, tam jest loadout, dobra.
A tam jest oddział.
Dobra, ty ogarniasz tam, tak? Nie? Bo ja muszę sobie po loada iść.
A tam jest oddział na downtownie, nie?
No jest oddział na downtownie, właśnie ten, właśnie widzę.
Patrz, tam jest spadochronie. Widzisz? Ła!
A u mnie jest gościu ponoć, ale nie wiem gdzie. A tutaj, dobra.
Dobra, wziąłem i jeszcze mnie gościu chyba boruje z góry ogólnie.
Bo goście na spadochronie.
What? O nie, gościu jest na dźwigu, stary. Gościu jest kurwa na dźwigu. Wow, wow. Ej, to było mocne, to było mocne, to było mocne, dobra, nice, żyję. Czy gościu miał koronkę? Tak.
39 na Mad Dogsie.
Ty swoją drogą koronkę zlikwidowałem chyba. Że nie wiem, tak mi się wydaje, że gościu miał koronkę. O nie, w Burger Town jest gościu. A nie, on leży. Także gdzieś tu jakaś menda powinna też być. O matko. I to widzę, że kurwa nie jedna. Wow!
Z dwóch stron masz gości.
Mhm, widzę, spokojnie, daję sobie radę na razie. A ty masz po prawej?
Wiem.
Dajesz sobie radę? Dajesz sobie radę. Nie, tutaj jest za mocno wam powiem.
Ogółem.
Tutaj jest za mocno. Znaczy, no oczywiście widzowie, postaramy się to wygrać, nie? Żeby nie było. Najgorsze jest to... Dobra, bo ten
Wtedy
gość ty zabił. Ty tam wjechałeś?
lotnika wypadkowe.
O kur...
A?
Wiesz co? Na górnym piętrze, na tym najwyższym. A nie, to Jadzia tam wjechała.
Tak. Szybko.
A co ja mam zrobić, jak ja tam byłem przed chwilą i sam nie wiem, skąd gościu strzelał.
Gdzieś ty wjechała?
Nie pytaj.
Aha, oczywiście wszystko wyczyszczone.
Kurwa. Chcesz ktoś mnie odrodzić?
Wow! Ty gościu, kurde, zjechał w ogóle mi tutaj. Jest zaawansowane!
Kupił kurwa.
Jest zaawansowane, stary!
O kur... Yo.
Czemu ja się odrodziłam?
Ja cię wykupiłem!
A, okej. Kurwa, gość tutaj zabiera moje rzeczy.
A to po co A to Konrad nie żyje teraz, o świetnie. Przepraszam widzów na słuchawkach za przester.
Weź się mnie wykupcie, przyjaciele.
Już, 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 czekaj, ja... Poczekaj, bo ja nie wiem, czy gościu... Masz. Masz, bo... Ja tym...
No.
O, dobra, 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 nie żyje, nie żyje. Nice.
Dar życia, kochany jesteś XD.
Spieraj.
<laughs>
O, jak romantycznie.
Ale laser dostał, ale laser dostał! I mi się schowała menda. On czeka aż wychylę, on czeka aż wychylę. Dobra. Wow! Wszedłem w granat. Ale tym się nie przejmuję. No, to zaawansowane było potrzebne. I chyba mamy szczury na górze.
Ja se kupuję loda.
No to kupuj se loada. Ja mam taki problem, że mam szczura na dachu. Jak tu wejść? No właśnie o tym.
To jest...
No kurwa, właśnie o tym mówię.
Dobra.
Już?
Z której strony zaczął napierdalać?
Wszystko dobrze.
Zabiliście go? Dobra, G. Tyle kasy.
Szybko dawaj hajs.
A to czyj jest?
Gościa, którego ja zabiłem.
Aha, mam 3 BSP, ktoś chce? Bo na 3 mnie stać. Konrad, kupuj szybko! A nie, nie masz kasy.
No i dupa tam.
Dupa psiaku, dziękuję.
Dać kasę?
Ale to nie starczy, BSP teraz 8000 kosztuje. Dawaj, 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 szybko!
Dobra.
Szybko, dawaj, dawaj, dawaj pieniądze!
Masz.
Dziękuję. Jest zaawansowane? Jest. Airstrike, dobra, nice. To nie są ostatni. Tu jest jakiś szczur. Znaczy to nie jest szczur, gościu jest w budynku. Na pole mu poleciał. Na pole mu poleciał. Chodźcie tu, chodźcie tu, bo goście idą się na kur... Uuuu! Ale pomóżcie, pomóżcie. Tam jest obity jeden. Tam jest obity jeden, bierz go! Bierz drugiego, panie, bierz drugiego!
A tu jest gościu, kurwa.
Weź specjalistę, specjalistę weź!
Co mam wziąć?
To czerwone!
Kurwa.
W gazie jesteś już. Ten granat, ten łzawiący gazowy ci rzucił. On jest po lewej, po lewej, po lewej, po lewej!
Lewa, lewa, lewa!
Tam, no! Tam, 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 tam!
Za budynkiem chyba jest.
Za budynkiem. No tam jest! Nice.
Wygrałam. Ja pier...
A więc to by było na tyle, widzowie, z dzisiejszego odcinka. Pierwszy w ogóle win na odcinku. A to wszystko przez to, że polecieliśmy na Downtown i wykorzystaliśmy moją taktykę. Znaczy, no nie do końca moją, bo taktykę, kurde, 1500 innych graczy.
Taktykę, którą zaproponowałeś.
Tak, taktykę, o, dokładnie, taktykę, którą zaproponowałem. Korzystajcie sobie z poradnika, dajcie łapeczkę w górę, suba i piszcie komentarze. Ja byłem Demeter, ze mną była cała ekipa. Siemanko!